Dzisiejszy protest w Kielnie był wyrazem troski mieszkańców Pomorza o zachowanie wartości, które są dla nas niezwykle, niezwykle ważne, jak nie najważniejsze. Słowa szczególnego podziękowania i wyrazy szacunku kieruję do rodziców tych dzieci, tych uczniów, którzy zostali zmuszeni do udziału w tej haniebnej lekcji. Dziś niestety wymagają pomocy psychologicznej. Sytuacja w szkole jeszcze wymaga wyjaśnienia. Zostało złożone pismo, została złożona interpelacja do pani minister edukacji w sprawie, co dalej będzie z tą panią nauczyciel, jakie będą dalsze konsekwencje. Sprawa jest w prokuraturze. Pan wójt niestety po wielu, wielu dniach zwłoki złożył zawiadomienie. Czekamy, jakie będą rozstrzygnięcia tej sprawy. Mam nadzieję, że ta sprawa zostanie wyjaśniona i że winni poniosą konsekwencje. Co jest istotne, nie był to pierwszy wybryk tej pani nauczycielki. Dzisiaj mamy taką sytuację, że doszło ewidentnie do profanacji krzyża.
Sytuacja w szkole podstawowej w Kielnie wpisuje się w szerszą narrację, która od wielu lat w Polsce ma miejsce, właśnie obrazy uczuć religijnych, które spełniają przesłankę przestępstwa z artykułu 196 Kodeksu Karnego.
W Polsce, w której właśnie krzyż, patriotyzm oraz nasza bogata historia i kultura są głęboko zakorzenione w tradycji chrześcijańskiej, symbole religijne mają dla wielu Polaków szczególne znaczenie. Nie ma zgody na to, co miało miejsce w tej szkole.